Witam Was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dziś wraca nasz przyjaciel Andrzej Rzet. Twierdzi, że my nie możemy przepalić, że on ma na nas wywalone. Ale Andrzej, to ty robisz z siebie w internecie kretyna. Nawet namówiłeś gościa, żeby się podpalił dla ciebie, tak jak ty kiedyś w Polsacie. Ale spoko, spoko. Nie dociera do ciebie to, że ciebie już nie ma, że tylko ja zostałem jako twój wyjaśniacz, bo reszta ma na ciebie wywalone, a to moja pasja taka. I wiem, że zaraz pousuwasz komentarze z profilu akcji Stop Pomówieniem, którą tak świetnie zniszczyłeś, ale ja je poscreenowałem, tutaj wam pokażę. I Andrzejku, poczytaj sobie to, co ludzie o tobie piszą. I weź sobie do bani, że naprawdę ludzie mają ciebie dość i jesteś już nikim w tym internecie. Dlatego to, że kupujesz sobie tam te followersy, te lajki, to wszyscy wiemy, bo połowę ludzi zablokowałeś, a druga połowa ludzi traktuje cię tak jak ci tutaj w komentarzach. No i na koniec chciałem wam tak zupełnie humorystycznie powiedzieć, że na Zanzibarze to są chyba dwa słońca. Nie wiem, nie byłem, nie stać mnie, ale te cienie tutaj nie mogą padać z jednego słońca. Także Andrzej, ty nawet dobrze zdjęcia w Photoshopie nie możesz zmontować, a będąc w takich klimatach, ty jeszcze dalej <laughs> próbujesz ludzi oszukać. Ty za wszystko musisz płacić, jak za followersy, za dziewczyny, za wszystko. Płacisz za wszystko, bo jesteś nikim. Tyle na dziś ode mnie, trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej!